Czymże jest szczęście? Definicja bardzo pojemna. Dla jednych to coś zwykłego, dla innych coś, co jest nieuchwytne, za czym trwa pogoń. Ale jedno jest pewne. Szczęściu trzeba dopomagać. Dlatego w tym zwiastunie, w tym odcinku, w tym kartonie jest dla pasjonata biegania takie szczęście. Tu znajduje się kolekcja Eliud Kipchoge. Zawodnik ten, biegacz, przeszedł do historii. W 2018 roku w Berlinie pobił dotychczasowy rekord świata w maratonie, osiągając fenomenalny wynik 2 godziny 1:39. W 2019 roku jako pierwszy człowiek w dziejach złamał granicę 2 godzin. W związku z tym firma Nike postanowiła uhonorować kolekcją, którą tutaj posiadam. Wprawdzie miałem ją otrzymać 2 dni wcześniej, ale ze względu na warunki pogodowe otrzymałem 12 lutego 2021. Kto jest ciekawy, co tutaj się w środku znajduje, co to za kolekcja, już teraz serdecznie zapraszam na najbliższy odcinek.